No, możecie coś powiedzieć.
Pozdrawiamy YouTube'a.
<laughs> Super. No i to, na co czekałem, moi drodzy. No i na coś takiego się czeka.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów Janka. Wbrew pozorom są ludzie, którzy go oglądają, na przykład ja. Was też do tego zachęcam. Klikajcie to, co tam się klika, no i wszystkiego dobrego.
A dzisiaj na obiad polędwiczki z piersi kurczaka i taka przyprawa. Taki sam zestaw jadłem jakiś czas temu. Jest super. Film się przesyła, internet beznadziejny, 2 godziny. A ja sobie w tym czasie gotuję. Polędwiczki już gotowe. I zobaczcie, luksus pełną parą. Ryż. I to jest właśnie van life. W domu robicie obiad, nie cieszycie się w ogóle z tego, jest to codzienność, rutyna i tak dalej. A tutaj każdy posiłek po prostu, no to jest coś nieprawdopodobnego, jak wam smakuje. Samo przygotowanie, cała celebracja tego to jest no coś pięknego. <laughs> Jem sobie obiadek, filmik się wrzuca, pranie schnie, moskitiera powstrzymuje komary, mam widok na drzewka, przetwornica się chłodzi, włączył się wiatrak, solar ładuje, no i to jest życie. Proszę bardzo. Miliard komarów. To jest coś po prostu okropnego na wyprawach. Ajajaj. Wypadek, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, moi drodzy, ryzyk fizyk. Plaża na Cyplu, Maniów, 15 zł aż, ale zobaczymy. Może coś się uda znaleźć w tym kąpielisku. Jest pierwszy grosik na cyplu i zobaczymy parę śmieci, może być fajnie. I druga moneta, niecałe 5 minut, spoko. Bez rozwodzenia 5 groszy. I kolejna pięciogroszóweczka. Jest 10 groszy. Kolejne 5 groszy. I 20 groszy. Kolejne 20, no sporo tych monet, więc jest super. Kolejna dwudziestka. Jest i złotowa. I z głębokiego dołka. Hello, piątka, my old friend. Znowu dwudziestka. Ale tych dwudziestek tutaj się narobiło. Jest dziesiątka. I jeszcze jeden sygnał tutaj mam.
50, super. Hello piątka, my old friend. Już druga. <laughs> Ale zestawik. Złoty 10. I kolejna 50. Patrzcie, jakie czaszki.
Ej, to dawajcie, jedziemy. Ale nie teraz. Czekajcie. Pauza? Nie.
I złotóweczka kolejna wpadła. I kolejna. No, bardzo dobre kąpielisko w porównaniu do tych ostatnich. No i kolejna. I już wejście się zwróciło. No i jeszcze jedna z kawałkiem szkła. I dziesiąteczka kolejna. I dwudziestka. 50. I znowu, no Eldorado. A już prawie bym zapomniał pokazać wam, jak wygląda kąpielisko. To jest bardzo ładna plaża, duża, szeroka. Piękna tafla jeziora. No i tak się prezentuje całe jeziorko. I jeszcze dziesiątka wpadła. Znowu 10. A co to za guzik? Adi Wejherowo? Proszę o komentarz. <laughs> Hello piątka, my old friend. No i to, na co czekałem, moi drodzy. Co prawda w dwóch kawałkach, no ale jest. No naprawdę jest to przepiękne. <laughs> Znowu dziesiąteczka. No i słuchajcie, drugie srebro. No i na coś takiego się czeka. Przepiękny różaniec. I znowu dziesiątka. Kolejna złotówka. 20 groszy, już nie wiem które. <laughs> To jest to, ja to rozumiem. Pyk. I tutaj mam drugi sygnał. I od razu na żywo. Proszę bardzo, zawleczka. No ale sygnał obok sygnału. I to jest kąpielisko. It's now or never. Come hold me tight. I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end.
Dziękuję pięknie za oglądanie pierwszego dnia. Widzimy się już jutro w drugim dniu. Jak zwykle połączony odcinek. Dobrej nocy. Jeżeli ktoś by mnie zapytał, jak wygląda kąpielisko marzeń, powiedziałbym, że właśnie tak. Bardzo mało śmieci i same fanty. Monety. 42 zł minus 15 za wjazd. No to ile będzie, kochani? 27 zł do przodu, jakby nie patrzeć. Ale zawleczek mało. Tutaj potrójne czaszki z mieczami, taka zawieszka. Marihuana, liść przepiękny. Bardzo ładnie się to świeci, super. Połowka serduszka. No i fanty, fanty dnia. Srebrna obrączka duża i łańcuszek ten rozwalony. Super zakończenie dnia. Zobaczcie, jak fajnie się kręci. A na kolację został mi kawałek tego wędzonego kurczaka i kawałek chleba. Tak wygląda plaża, na której będę szukał. Woda przepiękna, czysta, kryształ. Taki pomościk. Wow, zobaczcie. Tutaj jest na oko tak z 1,82 m, a widoczność super. Dobra, idę po spodnie buty i włażę. Pierwszy sygnał 20 groszy. Drugi sygnał, nie jest ich za wiele, 10 groszy. Kolejny sygnał i tym razem 50 wpada. I kolejna 10-groszóweczka. Znowu 20, zobaczcie, jaka czerwona fajna. I 50. Znowu 50. Dno jest tak twarde, że ledwo to się da wykopywać te sygnały. Kolejny 10. dzień wyprawy. Witam Was serdecznie. Słuchajcie, poszukałem trochę w tym kąpielisku przepięknym, krystaliczna woda, miód malina, ale niestety teren okazał się prywatny, właściciel wstał oburzony i wygonił, więc <laughs> jadę dalej. Szybkie podsumowanie, odrobina śmieci i 2,11 we współczesnych drobnych. Plan jest taki, jadę teraz w okolicy Jeleniej Góry, jakiś fajny parking znajdę, tam zmontuję odcinek. No i chyba z tego, co widziałem na mapie, już nie będzie żadnych kąpielisk. Więc dzisiaj taki spokojny dzień. Stanąłem sobie tutaj przy trasie, ciężko z parkingami tutaj na Śląsku. Zaraz będę gotował. Tutaj mam taki widok.
Dziękuję, moi drodzy, za wytrwanie do końca odcinka. Widzimy się już jutro w kolejnym dniu wyprawy. Vedo te vissuta con te, adesso si li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più. Cześć.